Frekwencja dopisała jak najbardziej. Jedno z najpiękniejszych świąt, jakie można sobie wyobrazić. Przynajmniej dla mnie są to takie wspominki o naszych przodkach. Przecież każdy z nas tych przodków ma i warto jest chociażby raz do roku, to jest myślę minimum, ale chociażby raz do roku wspomnieć o tych naszych przodkach.
Dziady jesienne, dziady wiosenne. To jest szczególne. Dzisiaj mamy tylko jedne święto poświęcone przodkom. 1000 lat temu w czasach przedchrześcijańskich były przynajmniej dwa takie święta. Co istotne, na jesień prosimy przodków naszych, by przybyli do naszych domostw i byli z nami przez trudny jesienno-zimowy czas, by się nami opiekowali, a na wiosnę dziękujemy im podczas wiosennych dziadów, dziękujemy im za to, że otoczyli nas opieką i odprowadzamy ponownie w zaświaty.
Jestem nauczycielem języka polskiego, dlatego jest mi bliska ta lektura Dziadów Adama Mickiewicza i w dzieciństwie nie miałam okazji zobaczyć takiej inscenizacji, a tutaj w plenerze jest to bardzo, bardzo mocno takie przemawiające do wyobraźni, więc wzięłam też swojego syna. Zachęcam wszystkich do tego, aby brać udział w takich imprezach właśnie literackich, historycznych, właśnie, które są organizowane na naszym terenie i na pewno wrócę tutaj z jakimiś uczniami, z wycieczkami i wszystkich też nauczycieli zachęcam do tego.
Nie mogłam tego znieść i zjadłam wilcze jagody. A teraz chcę znaleźć moją miłość.
Czy jest tutaj? Przyjrzyj się, może jest, może przybył.
Jeszcze nie widzę.
Zaraz tu będą!
Stój, powstrzymaj się! Kim jesteś?
Polowałem z wami! Oddzieliłem się od grupy! Bestia miała być moja! A teraz bestie mają mnie!
Powiedz, jak ci pomóc. Co uczynić możemy, byś nie cierpiał.
Jak mam być wolny? Jak mam stąd odejść, jeżeli ciągle czuję ich pazury i kły? Tak!
Jak najbardziej. Program mieliśmy rozbudowany, można było zrobić i malować na szkle, rzeźbić, maski robić do obrzędu, które były bardzo ważnym elementem tego obrzędu. No i sam obrzęd, tak, który pokazywał Inscenizacja tego obrzędu pokazywała, no, tak jak my myślimy, że tak jak nasi przodkowie odbywali te właśnie święta. Jest dzisiaj nów, jest idealny dzień, właśnie dlatego ten dzień wybraliśmy, że księżyc jest w nowiu, więc no, chcieliśmy pokazać to, jak było 1000 lat temu.
Skąd przybywacie? Jak się dowiedzieliście o tym wydarzeniu?
Skąd przybywamy?
Ze Straszyna.
Ze Straszyna pod Gdańskiem. Długą podróż odbyliśmy. Dowiedzieliśmy się przez Fejsa.
To właśnie powiedzcie o tym miejscu, jak wam się ono podoba.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jest nieduże, kameralne. Myślę, że jest trochę być może za małe na taką liczbę gości, ale jest naprawdę bardzo, bardzo urokliwe miejsce.
Podoba mi się to, że jest to takie właśnie dobrze zorganizowane, zwarte. Jest to pod takim kątem bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o wycieczki, dobrze usytuowane, ponieważ wszystko jest do ogarnięcia, blisko są te chaty. W każdej jest po prostu była też jakaś atrakcja, mam w plecaku i wyroby i rzeźby z mydła i mam właśnie lichomankę tutaj w kieszonce, tak więc skorzystaliśmy ze wszystkich tutaj możliwych atrakcji, tak więc też gastronomia jest dobrze tutaj zorganizowana i ten w ogóle całe przedstawienie takie teatralne po prostu bardzo, bardzo, bardzo robi wrażenie duże.
O!
Bardzo nam miło, że tak licznie tutaj goście do nas przybyli. Przyznaję się, nie spodziewaliśmy się. Bardzo fajnie i mamy nadzieję, że cóż, troszkę tej historii przybliżyliśmy. No i że no w sumie Wszystkich Świętych nadchodzi. No to też mamy nadzieję, że to też tak troszkę nas pobudzi do pewnych no, przemyśleń, refleksji, prawda? No.